I siemanko widzowie, i na tym rzeczku za pięć sekund już będziemy najnowszy mieli update, w którym się dowiemy, kto poranił niestety naszego ulubionego jelonka. No i widzowie, patrzcie, było coś takiego, że trzeba było go uratować. Uratowałam go. Nie wiem, czy nagrywałam z tego odcinek, ale chyba nie. No i co? W środku tak... Ale tak nigdy przecież nie jest, że obok la... Co? Bez sensu. <laughs> Trochę to dziwne. No i podobno... Znowu mu się coś stało? Jelonek! Co ci jest? No i widzowie, yy, podobno to będzie nietoperz, bo na update party tak było. Ja cię kręcę. Jeszcze jakaś latarka? Ale trochę straszne dla mnie, no dla mnie też. Ja cię kręcę. Ale fajnie. Ale the deer is angry again. No nie, no wy chyba sobie żartujecie. Znowu będzie... Nie, no dobra, to chodźcie widzki. Zagramy sobie i zobaczymy, o co w ogóle tu wy... Wyposaż ogień. O, <gasps> właśnie, już. Jest! Udało się! <laughs> Napiszę, napiszę. Udało się! Udało się! <laughs> Nareszcie się udało, widzowie. Więc tak, yy, mamy tu węgielek, jak widzę, więc go sobie weźmie. Dziękuję. <laughs> No i coś, widzowie, nie poznaliśmy, kto jest nowym potworem chyba, nie wiem w sumie. E, więc zobaczymy, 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 widzowie. O, tu jest królik się schował. Jedzonko. Dobra, mamy mapę powiększoną <laughs> na maksa. <laughs> Nie no, na maksa akurat nie, niestety. E! Hop. Widzę, że tam jest skrzyneczka, więc sobie tam pójdziemy. U, tu mamy węgielek i stare radyjko. To też wezmę. Okej. Znalazłam coś. Co? Mapa by się teraz przydała akurat. <laughs> Jeśli ona coś znalazła, jestem w za czarnym pomieszczeniu. Czekajcie, czekajcie, w czarnym pomieszczeniu. Napiszę, mapa jest potrzebna. Mapa. Budujcie mapę. Widzko znalazło się coś czarnego. Widz, no. Czy my teraz się dowiemy, kto jest ten zły potwór? O, O, la la. Czekajcie. Biorę to. Biorę to. Stawiam mapę. Idziemy tam. Tam jest cośka. Okej. Enter cave. I tam można wejść. O, ja cię kręcę. Mamy... O, co to jest? Ej, Wicki, Wicki, co to jest? Kto to? A to ciekawe. To jest jakieś nowe coś. A! <laughs> Widzowie, o co tu chodzi? Mamy nowego potwora. To jest mega dziwne i ciekawe. Dobra. Okej. Idzie, idzie, idzie. Wicka, bo zaraz szybko, szybko uciekaj, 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 uciekaj. <gasps> A! <laughs> Nie to wzięłam! Nie to wzięłam! Okej. Yy, yy. Ciekawe. Ty nagrywasz? Tak, nagrywam. Czyli widzowie, mamy nowego potwora. Nie ruszajmy się może. Dobra, uciekajmy, uciekajmy, uciekamy tutaj, tutaj. Dobra, ja, ja nie chcę uciekać stąd, więc po prostu tak o. A, to zabiera życie. Mm, będę znów atakować. Co, to coś tam idzie? To się nie potopesz, nie topesz. Uciekamy, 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 uciekamy. O, ja cię kręcę. Co tu się dzieje? Widzowie. Pójdziemy tam potem. Pójdziemy tam potem. Yy, szybko, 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 szybko.
No i no i no jak winka. O, kultysta. Fajnie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Dobra, ja potrzebuję łapkę. Hop, hop. Eee! Nie ma króliczej łapki, stópki. O, jest, dobra. Biorę to oczywiście na dobrą torbę. Dobra torba. Idziemy tam, idziemy tam. Dziękuję, dziękuję Ci bardzo, Jagódka. Y, tak, y, ej, halo, ja ci chcę dać skórę wilka. Włócznię biorę, włócznia się bardziej przyda, więc tak, biorę to. Dobra, to chodźmy. Chodźmy tam. Chodźmy, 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 chodźmy tam. Ale najpierw może pomóżmy Wicce, bo tutaj czasami są jakieś bandaże czy coś, ale nie, nie, teraz nie ma bandaży. Ja sobie skrzynkę otwieram, a tam Wicki. Torba, dobra torba, dobra torba. Wicki, kto potrzebuje dobrą torbę? Tu macie. Ja. Proszę. Idziemy do tego potwora. <laughs> Chodźmy. Dobra, ja najpierw chcę też zjeść jagódki. <laughs> To chodźcie. Idziemy. O, klejnoty. A, ucieczka. O nie, o nie, znowu to cośko. Znowu to cośko. O nie. <laughs> Kryształy. Słoń, jeśli my potrzebujemy tutaj. A co trzeba to? O, o, o. Ucieczka, ucieczka, uciekam, uciekam. Ja uciekam. Yy, napiszę może. Kiedy jest nietoperz, nie ruszamy się. Ojejku, ja tu zostawiłam moje wicki. Dobra, a o co chodzi z tym kryształem? Okej.
Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Ja, ja się chowam tu. Tu, tu, tu. It's the blind take cover when it screams. Coś do jedzenia? Ja nie. Trzeba zupki zrobić. Trzeba zupki zrobić. <gasps> Nie, tu nie ma. Ja też. Eee, <laughs> co ja tu napisałam? Eee, napiszę ja też. Eee, trzeba zrobić jedzenie. Zupki trzeba najlepiej by było zrobić, czy coś. Biorę włócznie. Jedzonko. Makes everything from the ponds. Mhm. O, tutaj jest, jest, jest coś. Jest coś fajnego. Dobra, otwieramy skrzyneczkę. Widzowie. Sk- ktoś chce, daje skórę wilka topazy. O, super. Też hit. O, super. To, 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 to. Możemy, możemy tak zrobić i teraz potrzebujemy tylko... O ty, my ci pomagałyśmy, a ty teraz nas gonisz. Taki jesteś. Ojejku, jejku. Ten jeleń jest dziwny. <laughs> Hop, hop. Mhm. Tu jest dziecko uratowane. A, jeleń! Ty jeleniu! Ty zły jeleniu, zostaw mnie w spokoju.
Tu, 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 super, drewno, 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 a, drewno, drewno. <laughs> Mamy już czwarty level ogniska, okej, okej. Okay. Dobra, tak, idziemy sobie tu. Jeszcze trochę i będziemy mieli ten garnek, ale fajnie. Niestety jesteśmy, ale dobra, biorę, robię ten już garnek, garnek, garnek. Dobra, biorę, trzeba zjeść jedzonko. Mm. Trzeba to jedzenie wziąć i z tego jedzonka zrobić zupki. O nie, będziemy gdzieś atakowane. Nie. Kultysta! Atakujemy, atakujemy, atakujemy go. A masz, a masz, a masz. A, atakowanie, atakujemy, atakujemy. Wszystko? No, tak. I do ogniska. Bardzo szybko nam to poszło. Niepełny, ale prawie pełny. Świąteczne skiny, tak jest. Okej. Okay. O nie, idą, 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 idą. Idziemy tu. O nie, już nie mam tego. A dobra, już mam, dobra. A, ucieczka. Mamy już ósmy dzień i jeszcze pada deszcz. Ja nie mogę. Mam nadzieję, widzowie. Oj, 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 oj. Mam nadzieję, widzowie, że nam ognisko nie, się nie rozpali. Mam taką nadzieję. Dobra. Nie ruszamy się. Hmm. Tak, chodźmy tutaj zobaczyć, co tu jest.
A, to są te ci ktośkowie. Idziemy, widzowie, ale to takie fajne. Sobie idziemy. Oj, oni tam są, oni tu są. O nie! Okej. Jeszcze tam jest. <gasps> O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, nie mam baterii, najgorzej. Przydałaby się ta teraz mocna latarka administra-, admina. Nie, latarki nie mam, nie działa. Dobra, jest, o nie, Jagódka też już nie ma latarki, <laughs> najgorzej. Jak my teraz będziemy? Głodna jestem. O, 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 trochę tu mamy. Idzie, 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 idzie. Ich tu jest dużo, ich jest tu dużo, ich tu jest dużo. Głodna jestem. Mam zupkę, mam zupkę. No bez latarki tu się nie da przeżyć, tak szczerze. To jest mega ciemno. Aaaa, aaaa. Może tu się latarka naładuje? Nie. <laughs> Tu, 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 tu. O jejku, jejku. Co się, co tu się właśnie się stanęło się? Idziemy do ogniska, idziemy do ogniska. Aha, czyli tylko tam jest takie coś. Ciekawe. Ej, tam jeszcze jedna jest jaskinia. O nie, o nie. Znowu to się stanęło się. Bo komputer za mnie chodzi. Niedobrze, niedobrze. Zbieram drewienko. Biorę zupkę. Daję tutaj, bo, bo, no, bo, czy latarka mi się ładuje? Dobra. Więc tak, widzowie, gdzieś, no, gdzieś trzeba poszukać. Gdzieś trzeba poszukać. Tam, gdzie było, ga-, było gazolin i w ogóle. Więc Chcemy po prostu tutaj wszystko, co znalazłam. Okej, a teraz to wszystko rzucamy tam, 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 tam. No, tutaj, o. Okej. Sporo mam tego, sporo, sporo. Działki rolnicze by się przydało zrobić. Myślę, czy nie pójść. Dobra, zaryzykuję i tam pójdę. Pójdę. Idę tam. Idę tam. Ryzykuję swoim życiem, widzowie. E tam. <laughs> I teraz sobie będę mogła wziąć wszystko, co nie wzięłam. Więc mega fajnie. Dobra, weszłam tu, biorę te krzesło. Ła, wilk! No tak, teraz mogą się tu spamić te wilki w ogóle. Nie pomyślałam. Nie pomyślałam może o tym? Hihi. Ale to nic, widzowie, bo już... Czekajcie. Czyli drugie... Nie, już sama nie wiem. Szybko, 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 szybko. I dobra, już jesteśmy przy ognisku na szczęście. Idziemy szybko tutaj. Dajemy tutaj nasze drewienko. Od razu robimy działki rolnicze. Stawiamy tu i tu. Dobra, super. Jagódka, co ty robisz? Jagódka! Jagódka, co ty robisz? Jeszcze drzewo... Czy... Dobra, no dobra, pomogę ci. Wiem, że to nic nie da, no ale tam. Czekam. A, widzowie, już nagrywam to trzy pół godzinki, e, więc już będziemy kończyć. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ten nietoperz, a zrobimy dzielny odcineczek z tym, jak tam idziemy. Ja po prostu dziękuję, że oglądaliście do końca. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki do góry, yy, subika na kanale i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!